A co tam? Włączamy. Cześć kochani. Ja tuż po sesjach z cudownymi dwoma kobietami. Pozdrawiam, pewnie jeżeli oglądacie, to wiecie, że o Was mówię. I tak natknęłaś mnie właśnie na dzisiejszy filmik. Nie mówię imion, a natknęłaś mnie na dzisiejszy filmik, dlatego że fajny kopniak. Cudownie było słyszeć, że Ci się te filmiki podobają. Zwłaszcza takie komentarze czy wiadomości dodają mi takiej siły i gdzieś tam takiego przekroczenia pewnych granic, bo filmiki nie są takie do końca proste, nie wiem, może nie, dla niektórych tak, ale dla mnie są w dalszym ciągu gdzieś tam jakieś stresujące, więc dzięki Wam za wsparcie. I tak, no wiadomo, że face to face, twarzą w twarz, jak ktoś u mnie jest, to jest jakoś inaczej, jak tak mówię ogólnie, to człowiek się stresuje. Ale teraz tak, do rzeczy. Chciałabym zrobić rozkład dla barana na maj i czerwiec, tak powiedzmy ogólnikowo ten maj i czerwiec. I chciałabym powiedzieć, że to nie jest kontynuacja, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ja otworzę karty i ja zobaczę po prostu, nie będzie to pasować do wszystkich. Może akurat do jednej osoby, która ma to usłyszeć. Zrobimy taki sposób jak zawsze. Zobaczymy sobie Waszą energię, zobaczymy sobie, czego możecie się spodziewać mniej więcej. I tak jak mówię, nie jest to kontynuacja, więc jeżeli baranie, gdzieś tam coś się dla Ciebie zgadzało w poprzedniej sesji czytania, to tak naprawdę teraz może być to coś innego. Nie chcę się tutaj bronić, zobaczymy po prostu, co tam będzie. Dla baranka na maj i czerwiec sprawdzimy. Wiecie co, ale ja sobie tylko okna zamknę, bo mnie rozpraszają te dźwięki. Dosyć nawet przyjemne, ale jednak rozpraszają, więc ja sobie tylko zamknę okna. O, dobra, jestem z Wami. Ja się zawsze kręcę, ja mam jakieś ADHD chyba. <laughs> Dobrze, baran w energii. Na razie w energii, dlatego że energia pokazuje też obecną sytuację i sprawdzamy sobie po prostu, do jakiej osoby akurat to miałoby trafić. Ja dziękuję za lajki, za komentarze z góry. One zawsze dodają troszeczkę takiego właśnie wsparcia, otuchy i chce się robić dalej. Baranku, baranku, sprawdzimy, co dla Ciebie. To jest na razie taka energia. Zobaczymy, o czym będziemy tutaj rozmawiać. Żeby lepiej tylko o dobrych rzeczach, prawda? Dobra.
Co my tutaj mamy? Zawieszenie. No dobra, kurczę, to już jest drugi znak akurat, który chciał się tak pokazać. Zawieszenie związane. Ok, jeżeli baran jeszcze mieszka z partnerem, z partnerką, to tutaj nie spodziewaj się, że ty totalnie przestałeś kochać tą osobę. Możesz się czuć jeszcze taki zawieszony w tej sytuacji. Możesz czuć, że nawet podjąłeś decyzję, ale jeszcze gdzieś tam wracasz do czegoś. Może sentymentalnie wracasz po prostu do tej osoby. Jakkolwiek karty w energii pokazują, że to jest dobry krok, że to jest dobry ruch, że na przykład starasz się uwolnić z tego związku. No przynajmniej to jest fajne. Myśli są, zawsze będą, odczucia nie muszą być negatywne. Akurat tutaj pokazane jest, że gdzieś tam masz może jeszcze jakąś nadzieję na zmianę tej osoby, ale ja bym nie miała. Brutalnie to brzmi, ale fajnie, gdybyście się gdzieś tam rozstali po prostu z jakimś szacunkiem, będzie to na pewno dla Was komfortowe. Ciężko mówić do tej drugiej osobie, że ta osoba będzie z szacunkiem, bo ona jeszcze ma tutaj złości i nerwy. Ja sobie dogram filmik. I wiecie co? I zobaczę dla Was tę sytuację. Dlaczego tutaj jest taka sytuacja? Nie wiem, może nie, że dlaczego, ale ogólnie zobaczę dla Was tą sytuację jeszcze. Na razie wiem, że to jest dobre i że macie jeszcze właśnie takie góra-dół emocjonalne. Co z tym zrobić? No ja nie wracałabym tutaj do tego. Sprawdzamy. Koło czasu. No trochę ze sobą spędziliście czasu. Energia na przyszłość. Nie. Problematyczna. Więc jeżeli dasz mu szansę, czy dasz jej szansę, to jest to problematyczne. Jeżeli boisz się o finanse, a jest tutaj taka karta delikatna w podświadomości, ten strach jest jakiś taki w podświadomości, to nie masz czego, bo tutaj tak naprawdę i tak żyłeś, żyłaś cały czas sama i dawałaś sobie, czy dawałeś radę, więc tutaj jest w dalszym ciągu utrzymanie fajnych pieniędzy, te pieniądze będą przychodziły cały czas, no jest równowaga finansowa tutaj, akurat dla tej osoby, której tu wykładam tą sytuację. Jest też sąd, jest też rozstanie, rozwód, mogą w tym wszystkim być dzieci, drogi się wasze rozchodzą, więc o, chciałabym zobaczyć, jak to dla Was jest. No i tutaj jest bardzo piękna karta mówiąca o tym, że i nowa partnerka jest na, powiedziałabym na przyszłość, bo to jest karta przyszłości, a nie na maj i czerwiec, więc tak wolałabym powiedzieć, że w tej sytuacji tu jest taka karta na przyszłość. No i te pieniądze również są. Tyle chciałabym Wam tutaj zostawić tej wiadomości. Co jeszcze w tej energii? Ciekawe, czy ten baran cały czas walczy z jakąś dietą, czy walczy z jakimś ruchem, czy po prostu Ze swoim własnym samopoczuciem. Cokolwiek tu jest też, macie tutaj wątpliwości, czy to nie jest na marne. Możecie się wkurzać, że nie ma tych rezultatów. No słuchajcie, no tu jest przepiękna karta mówiąca o tym, że one są. Że one są, że się o wiele lepiej czujecie, że o wiele lepiej myślicie pozytywniej. Także naprawdę zacznijcie doceniać nawet najdrobniejszy szczegół swojej pracy. Ja tylko wystawię akurat na to. No jest głupiec, no tutaj są takie małe drobiazgi mówiące o tym, że macie delikatne załamanie, że faktycznie no nie umiecie dotrwać do czegoś do końca, albo was coś męczy. Pracujcie nad tymi myślami. Nie skupiamy się tutaj na negatywnych myślach. Doceniamy drobny szczegół i to Wam da siłę na fajna droga, na dalszą pracę. A ja widzę, że jesteście uparte tutaj i będzie rezultat. Będziecie się o wiele lepiej czuć. Jeżeli nawet fizycznie gdzieś tam nie schudniecie, czy tam coś się nie zmieni związane z wagą, to na pewno tutaj Wam bardzo dużo da ten ruch. Także fajna karta. Dobra, to idę dalej. Troszkę wyjdziemy na przyszłość i sprawdzimy, co tam się dzieje. Może też dla kogoś innego, ale w dalszym ciągu dla barana. Sprawdzamy. Ja sobie potasuję, ale zrobię nowy filmik na to. Dobra, potasowane. Zrobimy troszkę pracy, trochę miłości, trochę zdrowia, trochę przyjaźni i sprawdzamy na pracy tutaj, co się dzieje. Okej, fajnie. To jest dla barana, który zdecydował się, a to może już było w przeszłości, może w teraźniejszości, ale na pewno jest dla barana, który zdecydował się odciąć zupełnie od pracy dla kogoś na rzecz swojego własnego biznesu. Szacun za odwagę ogólnie, ale jeżeli jeszcze nie jesteś odcięty, to tutaj, czy odcięta, to tutaj jest fajna karta mówiąca o tym, że fajnie by było, masz jakieś fajne zdolności, masz jakieś fajne możliwości, albo po prostu masz pomysł i fajnie by było, żebyś się odważył, baranie, i odciął od tego, posłuchał swojej intuicji, bo tutaj już jest pokazane, że Ty masz ochotę, że Ty chciałbyś, chciałabyś coś zmienić w swojej pracy. Fajna karta mówiąca o tym, że to bezsensownie się jeszcze ciągnie, jeżeli w dalszym ciągu nie zmieniłeś tego, czy nie zmieniłaś. Tu jest ładna karta mówiąca o tym, słuchajcie, niekoniecznie musicie mieć od razu nie wiadomo jaki gabinet, czy wynajęcie pomieszczenia. Nie wiem dlaczego, ale karta domu mi tutaj wyskoczyła. Możecie też pomyśleć nad pracy związanej z domem.
Możecie pomyśleć nad pracą może zdalną. Nie wiem, nie chcę za daleko tutaj zabrnąć, ale jest faktycznie mówiąca karta o tym, że fajnie było się albo skupić się na sobie na razie, co wy w ogóle chcecie i gdzieś tam zmierzać do tego, więc pomysł fajnie było zrealizować. Decyzja, jeżeli będzie dokonana, albo już jest dokonana, to tutaj nie martwcie się w żadnym wypadku, może to być dalsza kontynuacja tego, że ten pieniądz gdzieś tam jest. Czasami troszeczkę mniej, a później znowu trochę więcej, jest taki przeskok serca, ale na pewno jest znowu co? Znowu jest coś, że będziecie się doceniać coraz bardziej, że będziecie coraz bardziej praktykować wiarę w siebie, dzięki temu, że zmieniacie coś. Fajna sytuacja. Ja jeszcze bym chciała jednak tutaj, mam taki mały niedosyt, chciałabym zobaczyć, co dla baranów, które nie zamierzają pracować dla samych siebie. Co dla baranów, którzy nie mają na siebie pomysłu, co związane z ich pracą, jak to wygląda na te 2 miesiące, finanse jak wyglądają, prawda? Tutaj jest tak. O, wiecie co? Chciałam zobaczyć, co dla takich baranów, a wychodzi mi dla baranów, które nie mają w ogóle pracy. To jest interesujące. Baranie, który nie masz w ogóle pracy, daj sobie troszeczkę jeszcze czasu. To może nawet potrwać około października, ale jest karta mówiąca o jakiejś współpracy. Albo to jest z osobą drugą, albo to jest dla kogoś, ale jest praca. Tylko że tutaj jednak chce się pokazać, że taki październik. Nie mówię, że akurat październik, ale do października ma tutaj być praca. Jeżeli chodzi o barany, które niczego nie zmieniają, są w dalszym ciągu w tej pracy, no to znowu jest ładna karta mówiąca o tym, że trochę ten pieniądz może się podnieść, albo możecie mieć dodatkowy zarobek. Dużo tego. Ja wiem, że to jest straszny mętlik, ale ja też próbuję w dużej mierze tak dla każdego coś po prostu tutaj dać. Ja trochę nie rozumiem tych horoskopów, że można naprawdę wziąć i przekazać tylko jedno. No, chciałabym tutaj dla większości ludzi zrobić, no. Ale się nie da, dlatego indywidualne sesje więcej dają. No ale okej, dobra, więc tak, tutaj jest dla barana, podsumowując, to tutaj robimy krok, staramy się wychodzić na swoje, ten pomysł jest dobry, tylko dużo strachu tutaj jest, dobra? Dla baranów bez pracy do października, tylko musisz też szukać tej pracy, tak? Do października jest jakaś współpraca dla Was. I teraz idziemy dalej, tylko dogram sobie. Dobra, mamy to. Na miłość. Miłość, miłość. A tu bardzo specyficzna karta akurat wyszła. Trzeba by było się zastanowić, jaki macie kontakt z mamą. Ja wiem, że to jest dziwne, ale akurat tutaj jest matczyna karta mówiąca o tym, że macie tęsknotę do matki, macie jakieś myślenie o niej, albo to chodzi o Was same, jakimi jesteście matkami.
Jeżeli coś takiego faktycznie istnieje, to tutaj trzeba by było się zastanowić, czy Wy nie macie z tym problemu w ogóle. Ja nie wiem, czy ja bym się nie odniosła tutaj, wiecie co, dopomogę sobie, bo ja nie wiem, czy tutaj jakieś takie trochę psychologiczne to nie jest, że jeżeli Wy macie problem z własną mamą albo z sobą samą i tutaj się tyczy tego, że macie problem może z dzieckiem, a może z tym, jaką jesteście mamą, może Was wstrzymywać przed poznaniem kogoś, przed miłością w Waszym życiu. Ciekawe, czy ktoś to rozumie. Ja to gdzieś tam pojmuję, ale zaraz zobaczymy. Wisielec, no właśnie, na miłości. Ja chyba mówię do baranów, które nie mają tej miłości, które nie mogą poczuć tej miłości. I tutaj no, trzeba było coś przepracować związanego z rodziną. Albo właśnie z tym, jaką jesteś mamą. I czasami faktycznie nie wiadomo, co będziesz robić i jak próbować. No dzieci są dziećmi i nie zawsze będą gdzieś takie, jakbyśmy chciały, prawda? Więc bardzo bym chciała, żebyś sobie, jak to się mówi tak po naszemu, po góralskiemu, bo ja z góry jestem, nie pluła w twarz. <laughs> Bardzo brutalnie, ale taka jest prawda. Żebyście nie myśleli, że to jest wszystko wasza wina. Fajnie było, żeby sobie to ułożyć w głowie, bo to was też może wstrzymywać przed tym, że nie możecie się otworzyć na tą miłość. Tylko o to mi tutaj chodzi. Maski na twarzy, problem związany z miłością. No i też, baranie, jeżeli ty jesteś jeszcze w związku, może chodzi o rodzicielstwo, może chodzi o to, że nie możesz po prostu mieć tej miłości, bo utknąłeś, często są takie sytuacje, że utknąłeś po prostu jako mężczyzna czy kobieta w domu, gdzie są dzieci, więc nie możesz opuścić tej partnerki czy tego partnera, ale nie odczuwasz tej miłości. Naprawdę, tutaj jest wisielec, zastanówcie się, czy nie warto by było tego zburzyć, zrobić coś, żeby jednak być tutaj egoistą czy egoistką i postarać się przeżyć te życie jak najlepiej. Maj i czerwiec w dużej mierze pokazuje się, że to są u Was takie miłosne wybory, takie decyzje, żeby w końcu ruszyć dalej, bo już za długo jesteście w tym jednym miejscu. No taka sytuacja, taka karta. No dobra, co tutaj jeszcze? Na zdrowiu zobaczymy. No to znowu jest taka kobieca karta. No i ona mówi nam o tej wadze, ona mówi o swoim wyglądzie. To jest karta mówiąca też o jakichś operacjach plastycznych, o niezadowoleniu z siebie. No jeżeli to wszystko, co mówię, jest do jednej osoby, to kurczę, ile dziedzin jest takich, które cię blokują.
Fajnie by było coś zmienić tutaj, a w tym zdrowiu jest naprawdę pokazane, że no, zaczęłabym od tej głowy na zasadzie tego, żeby przestać spełniać jakieś oczekiwania innych ludzi albo patrzeć na innych, oceniać innych i się gdzieś upodabniać, że musisz być lepsza czy lepszy. No to jest piękna karta mówiąca o tym, że ja bym tutaj <laughs> naprawdę nic nie zmieniała, że zaczęłabym od tej akceptacji, od większego ruchu, od tego, że jak Ty zaczniesz gdzieś systematycznie pracować nad sobą, to momentalnie też ułoży ci się tak w głowie, że stwierdzisz, że nie potrzebujesz tam, nie wiem, zrzucać jakichś zbędnych kilogramów, że naprawdę może być akceptacja, jakieś szczęście i zadowolenie z tego powodu. Ja nie widzę tutaj choroby innej niż takiej, że masz problem sam czy sama do siebie. No więc to znowu jest tutaj psychika, prawda? Karta jest ładna, mówiąca o tym, że gdzieś nie widać tego problemu, tylko Ty go widzisz, o, na takiej zasadzie. No i to jest taka walka z samoakceptacją, na pewno tutaj. Dogramy sobie. I tak, mamy tutaj jeszcze na przyjaźni barana. Okej, dobra, no to nie jest taka przyjaźń kolega z kolegą, koleżanka z koleżanką. No tu akurat jest dla barana, który gdzieś tam, ciekawe, myślał, może nawet spotkał może z kilku miesięcy, może z kilku lat kogoś z powrotem na swojej drodze. Jestem ciekawa, co by tutaj wyszło, gdybyśmy to rozszerzyli. A taka przyjaźń, gdzie była jakaś na jakiś czas obojętna, zawieszona, a tutaj widzę, że jest jakiś powrót. Tutaj mogą być jakieś wiadomości między wami. No, energia gdzieś tam przepływa, więc zobaczymy sobie. Ciekawe, do kogo to trafia, co? Zobaczymy, jak Wam by się to ułożyło. Czy to w ogóle zmierza dokądś? No. Na przyszłość w energii. Okej. Jeżeli jest taka sytuacja, to tutaj uprzedzam. Jeżeli ta partnerka czy partner, kolega, koleżanka zjawili się na Waszej drodze, nie wchodźcie z powrotem w to samo, gdzie już byliście, chyba że ten dany człowiek ma już inną energię, inne nastawienie na Was. Chodzi o to, że mogą być powtórzone sytuacje. Będzie chwilę miło, a później znowu jest problem, że ta druga osoba się gdzieś tam blokuje na coś. Więc warto by było się odezwać i może nawet wyciągnąć od tej osoby, z czym do Was przychodzi. Tak zwyczajnie. Bo na razie tutaj wygląda na to, że ta osoba może zrobić te kroki, może przyjść, ale ja niestety nie widzę tutaj niczego nowego, więc warto by było oczekiwać czegoś więcej tutaj. A przynajmniej prawdy, nie? Żeby ta druga osoba się trochę określiła, czego ona chce, co znowu robi na Waszej drodze. Ok? Dobra.
Idziemy znowu trochę dalej w takim razie dla barana i sprawdzimy sobie takie trzy, znowu troszeczkę bardziej na przyszłość wyjdziemy. Sprawdzimy sobie trzy karty, czego w ogóle możemy oczekiwać po tych 2 miesiącach, co do nas idzie. Zrobiłabym to na miłość, ale mam ochotę zrobić tak ogólnie po prostu, żeby dać kartom taką wolną wolę, jeśli można tak powiedzieć, żeby pokazały same, co tutaj do Was idzie, jak to na Was będzie oddziaływać. Zobaczymy sobie, jakie rzeczy do Was idą na te 2 miesiące. Z 3 kart i dołożymy sobie do 3 po dwie. Okay. I mamy tak, trzy karty. Wybór, decyzja, pieniądze, możliwości. Podoba mi się to. Ale trochę i jeszcze karta walki i takiego po prostu gdzieś tam jakiegoś naparcia na coś, ataku, odwagi. Jakie jeszcze słowa do tego mogą być? No na pewno jakiegoś ruchu, prawda? Jakiś ruch musi być wykonany. Takie trzy pierwsze karty mówią o tym właśnie, że mogą przez te 2 miesiące wyniknąć jakieś możliwości. Zawsze jest druga droga, zawsze jest opcja. Pamiętajmy o tym. I tutaj jest pokazane również właśnie, że mamy te pieniądze, które też są do zdobycia. I mamy tu kartę ruchu i działania. I dogramy filmik jeszcze do tego. Dobra, mamy to. Teraz sobie zobaczymy. Ok, i tak, decyzje i wybory. No na pewno tutaj ten baran chce mi akurat dzisiaj w tym rozkładzie pokazać, że jeżeli odczuwamy na miłości, na związku, w którym obecnie jesteście, problem, który Was obciąża, możecie nawet nie widzieć możliwości wyjścia, bo nie wiem, bo pieniądze, bo mieszkanie, bo coś tam. Warto by było jednak, tak jak mówię, zawsze jest jakaś opcja, nawet w beznadziejnych sytuacjach. I tutaj jest pokazane, że ta droga Wam się może gdzieś tam jakoś ukazać, pokazać na ten maj i czerwiec. Warto by było to wychwycić, zauważyć i może faktycznie, jak te trzy karty mówią, zrobić i wykonać krok, jakieś działanie. Ja sobie jeszcze tutaj dopowiem jedną kartę. Dobra, no to jest przyszłość. No właśnie, karta przyszłości zależy od Ciebie. Przyszłość jest tutaj na wyciągnięciu ręki, inna, nowa. Tu są nowe rzeczy związane z miłością, nowe partnerstwo. Także gdzieś trzeba by było dokonać jakiejś nowej drogi, wejść w jakąś nową drogę. Druga karta związana z finansami. Zobaczymy, co się pod nią kryje. No to jest taka góra, dół, góra, dół, up and down. Zobaczymy, o co chodzi. To jest karta nauki, dawania, brania. I ona jednak mówi tutaj o tym, że fajnie by było, żebyście coś jednak zaczęli robić. A żebyście zdecydowali się może na, nie wiem, może zwyczajnie na prawko, może na kurs, może na sprawdzenie po prostu, czego się lubi, ale na pewno macie tu wybór i decyzję, żeby osiągnąć fajną jakąś tutaj jakiś pieniądz.
Ja sobie też dociągnę tutaj dwoma kartami. No ale ogólnie tutaj jest ładny ten pieniądz, czyli jest pokazane, że macie możliwość dawania, brania, czyli macie możliwość też dostać od kogoś możliwość lepszej pracy, macie możliwość dostać od kogoś może awans, może nową pracę, może jak zaczniecie faktycznie ryzykować i walczyć, i w ogóle wykonywać jakieś kroki i ruchy, no to tutaj jest jakaś nauka, kursy, które mają Wam dać o wiele lepsze pieniądze. Podoba mi się ta karta. I trzecia karta, te ruchy, zawalczenie o siebie. Tu jest tak. Baranku, przestań tak mocno trzymać pieniądze. Nie wiem dlaczego, ale ta karta akurat w tym jest pokazana, że inwestuj w siebie, a wydawaj te pieniądze do cholery. Trochę sobie pozwól na przyjemności. Strasznie głowa Twoja jest tak rozpędzona na ten temat, że nie mam, nie wiem, czy będę miała, czy będę miał. A tutaj naprawdę te karty mówią o tym, że macie mieć te pieniądze, że one jakoś przyjdą do Was. Ale ja sobie jeszcze rozciągnę tutaj. Fajna karta. Możecie mieć też takie sytuacje, że te pieniądze mogą Wam umykać, bo tu jest, to jest rzeźbienie, to jest taka praca. Może coś remontujecie, może odkładacie na mieszkanie, na dom. Cokolwiek to jest, wszechświat Wam sprzyja. Karta jest pokazana, że do Was to idzie, czyli mogłabym odpowiedzieć tutaj, że nie tylko chodzi o tą trzecią kartę, że to są Wasze ruchy, Wasze kroki, ale też o to, że wszechświat dokonuje u Was jakichś zmian. Więc maj i czerwiec może przyjść do Was dom, może przyjść do Was, może już jesteście w tym domu, może musicie go wyremontować, bo to jest takie rzeźbienie, czyli praca w tym domu. Jeśli to nie chodzi o dom, może chodzić właśnie o pracę, która do Was idzie, tylko musicie wykonać ten ruch, zawalczyć i pozwolić sobie uwierzyć, że jesteście zajebiści. I po prostu tutaj, wiecie co, no ja tak podsumowując te karty, nie wiem, czy Wam dałam trochę, mało czy dużo. Na pewno Wam namieszałam w głowie, <laughs> bo tego było trochę z tego, trochę z tamtego, ale ogólnie chciałabym, żebyście wyciągli z tego po prostu gdzieś tam coś, jakieś ziarenko, więc ja tak bym podsumowała to wszystko w innym filmiku. No gdzie to jest? Dobra. Jak ja bym to podsumowała wszystko i na przykład wsadziła do jednego worka, że dopasowałabym to tylko do jednej osoby, no to baranie. Rzucamy tego chłopa czy tam kobietę. Przynajmniej planujemy tę drogę. Jeżeli się męczymy z tą daną osobą, nawet nie warto jest zrobić to dla dzieci, bo wtedy się oszukujemy. Fajnie by było, żebyśmy zrobili ten krok dla siebie i byli troszeczkę w tych miesiącach egoistyczni.
Jeżeli chodzi o pracę, kurczę, no, to już coś się dzieje, już do Was idą te zmiany, już macie albo na to pomysł, albo macie na to jakieś namacalne dowody, czyli może dostaliście już teraz propozycję. Warto ją przyjąć i nie bać się. Jeżeli chodzi o pieniądze, nawet jeżeli odczuwaliście przez jakiś czas, że cały czas tracicie, no to ta karta obiecuje, że do Was wrócą. Więc trzymajmy portfel otwarty, niech wracają, nie? Czy tam kartę, niech się nabija. Dobra, zrobimy sobie jeszcze taką jedną kartę, ale tak, zazwyczaj Wam robiłam z kart anielskich, a teraz mam takie nowe karty. Mój mąż je uwielbia, ja ich nie znam jeszcze do końca, ale chciałabym Wam wyciągnąć jedną kartę, od tak po prostu podsumowując ten rozkład, taką kartę na maj i czerwiec dla Was. Jedną. Jaka to będzie karta? Dla baranka. Taka. Taka. Ładna. Nawet ten sam obrazek tutaj pokazuje, żeby patrzeć w przyszłość, żeby patrzeć troszeczkę dalej, żeby się, no nie, że nie bać, ale ogólnie tutaj pozwolić sobie na to, żeby odkrywać nowe horyzonty. Może to chodzi właśnie o to, żebyście uwierzyli w to, że jest coś więcej i może otwórzcie oczy na to, żebyście mogli to dostrzec. Zobaczcie, jak ona tam patrzy przecież przez tą lornetę. Także, no to jest księżyc. Także tutaj jest tak, może to jest nawet balon, wszechświat, planety. Nie wiem, tak intuicyjnie odczytuję, więc wiecie co? A jeżeli byśmy powiedzieli, że faktycznie ty już jesteś w tym procesie, tylko czasami po prostu jeszcze coś jest bardzo daleko, jeżeli czegoś jeszcze nie macie, to tylko dlatego, że się dopiero zbliżacie do tego. Więc obserwujcie, ale nie bójcie się, że na przykład jeszcze tego nie ma, to przychodzi. No taka karta. Dobra? Także nie zostawię Was na te 2 miesiące jeszcze od tak. Na pewno coś pobawimy się czymś, gdzieś tam się jeszcze pojawi dla tych baranów. A na razie to będę bardzo wdzięczna, jeżeli dacie lajka albo jakiś komentarz, czy to do Was trafia, czy nie. To mnie troszeczkę podbuduje, że nie było tak źle. <laughs> Buziaczki, pa!